Dzień dobry, witam Was serdecznie wszystkich po drugiej stronie. O, muszę, słuchajcie, zamieszać, żeby fusy opadły. Ten dźwięk dobry, nie? Bardzo mi się też podoba. Ja może zamknę ten przede mną, ten świecący. Będzie lepiej, żeby nie rozpraszał. Zacznę dzisiaj hmm, troszkę może niekonwencjonalnie, od przedstawienia Wam człowieka, z którym wczoraj miałem przyjemność rozmawiać telefonicznie. Pan Robert Piotrkowicz. Pan Robert Piotrkowicz, który jest troszkę tylko młodszym facetem ode mnie, ale jest dużym, przybydlonym, napakowanym kulturystą, który osiągnął w Polsce najwięcej ze wszystkich Polaków kulturystów. Ja nie znam się na tych wszystkich szczebelach kulturystyki, które tam gdzieś idą, bo nigdy się tym tematem w ogóle nie interesowałem. Zawsze byłem gruby, pulchny, no oczywiście z wyłączeniem wojska, bo wtedy, wtedy jeszcze funkcjonowałem w miarę normalnie, sześćdziesiąt parę kilo wagi i, i całkiem niezłe zdrowie fizyczne. Potem już było tylko równia pochyła, coraz gorzej, aż doszło do stu kilogramów żywego mięcha, tłuszczu, wszystkiego zalanego. I pan Robert Piotrkowicz to kulturysta, który nie wstydził się w swoich wywiadach powiedzieć o panu doktorze Janie Kwaśniewskim. To jest fenomen. To jest fenomen. I jeden z optymalnych zadzwonił do mnie wczoraj czy przedwczoraj i powiedział mi właśnie o tym panu, że taka sprawa miała miejsce. Ja sobie myślę, no trzeba by, jeżeli to jest prawda, to trzeba by było coś o tym człowieku powiedzieć, dać link do jego nagrań. I pierwsze, co zrobiłem, to zadzwoniłem. Znalazłem telefon, zadzwoniłem do pana Roberta i pan Robert okazał się przesympatycznym człowiekiem, przesympatycznym facetem, który nie olał jakiegoś tam pierwszego, lepszego dzwoniącego, który mu tam głowę zawraca, ale rozmawialiśmy chwilę. Niedługo, bo nie chciałem nadużywać jego cierpliwości. Staram się zachowywać w takich rozmowach przyzwoitą długość telefon, telefonicznej rozmowy. I to wystarczyło, żebym, żebym dowiedział się, że on w wielu miejscach mówił w swoich nagraniach o żywieniu optymalnym, o panu doktorze i nazywał to wszystko jako żywienie wysokotłuszczowe. Nie ketogeniczne, zupełnie inne. To zamieszczę Wam pod tym nagraniem link dla wszystkich chętnych, żebyście zobaczyli, że tu nie chodzi o ketozę. Pan Robert doskonale wie, że to ma być albo dużo tłuszczu, nie za dużo białka i odpowiednia ilość proporcjonalna węglowodanów, tak aby tej ketozy nie było, aby tych ciał ketonowych w moczu nie było, ani, ani we krwi niepotrzebnie krążących. Że krążyć to one i tak będą, bo każdy, każdy organizm produkuje ciała ketonowe, żebyście nic sobie nie myśleli. I I z tym się chciałem teraz z Wami teraz na samym początku, na wstępie, na wstępie podzielić. Pewnie, że fajnie byłoby, gdyby kiedyś tam jeszcze pan Robert odegrał jakąś rolę w tym nowej, w tej nowej odsłonie żywienia optymalnego. Może kiedyś tak się stanie, kto wie, nie? Wiecie, ja z proroctwami to mi kiepsko wychodzi, z tymi przepowiedniami moimi sami wiecie, że to lipa zazwyczaj, ale, ale mogę powiedzieć, co bym chciał. I teraz zmieniam temat. Dzisiaj nie będzie czytania ani z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego, ani z tego zestawu, ani od pana doktora. Będzie, chcę wam powiedzieć o czymś, co o odczytywaniu znaków, genezy znaków albo obrazów, bo obrazy to są tak naprawdę, to jest forma przekazywania informacji, przekazywania informacji w formie przez znaki, przez pewne struktury, przez pewne układy, które również można interpretować jako swoistą taką specyficzną formę znakowania znaków. Nie? Ze znakami spotykamy się wszędzie, na pudełkach, w telewizji, w prasie, na każdym kroku, jako znaki drogowe. To są wszystko pewnego rodzaju przetransferowane piktogramy czy jakieś inne znaki, które, ale musimy znać ich genezę, musimy wiedzieć, co one w danym czasie oznaczają. A nie zawsze jest tak. Nieraz mamy do czynienia ze znakami, z malowidłami naskalnymi, które są nie tylko malowane w jaskiniach, ale są też malowane na zewnątrz, na skałach, które coś oznaczały dla, dla ich twórcy, a my nie potrafimy tego w ogóle zinterpretować. Albo wydaje nam się, że nasza interpretacja jest prawidłowa, a niekoniecznie taka musi być. Próbowałem znaleźć do groty Lascaux te tysiąc pięćset różnych piktogramów, które tam podobno występuje. Nie znalazłem. Jeżeli ktoś z Was wie, zna jakąś adres jakiejś strony internetowej, gdzie można zobaczyć piktogramy z groty Lascaux. Oprócz tych zwierząt, przedstawień klasycznych, te mamy te kilkanaście ujęć, ale tych zwierząt jest tam sto pięćdziesiąt ponad przedstawionych, a pokazują nam tylko te kilkanaście znanych. Natomiast piktogramów nie ma, tabu. Tak jakby nie istniały, a istnieją. Ci, którzy wiedzą, z jakiegoś powodu no, nie chcą nam tego pokazywać, żeby to, może nieciekawe to jest, może nas nie powinno to interesować. Mnie akurat osobiście to bardzo interesuje i mam taki apel do Was, jeżeli ktoś z Was wie, gdzie znaleźć te znaki, to bardzo proszę o link pod nagraniem. Przeczytam Wam fragmencik teraz z tej książki, którą sobie teraz rozpatruję na warsztacie, którą sobie tutaj u siebie teraz czytam jako jedna z wielu. To jest ta książka Dzieła, Czasy, Ludzie profesora Stanisława Rodzińskiego. Dla wszystkich chętnych to jest strona sześćdziesiąt trzy. Wyrwany fragment z kontekstu, ale do tego zaraz się odniosę, żebyście zrozumieli, o co mi tutaj, o co mi tutaj chodzi.
Pan profesor Rodziński, nieżyjący już, pisze tak. Oleje z lat siedemdziesiątych, chodzi o obraz olejny. Oleje z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych to płótna malowane niezwykle precyzyjnie. Chodzi o płótna konkretnego jednego artysty, nieważne jakiego, ale zaraz się wszystko wyjaśni. Niezwykle precyzyjnie, o bardzo wyrafinowanym kolorze, których istotą są tysiące dokładnie i rytmicznie malowanych punktów kropek, które zmieniają swój kolor w zależności od tła, od kierunku, w jakim, w jakim zmierzają, jak jakaś wielotysięczna armia idąca w nieznane. Niekiedy powierzchnia obrazu zabudowana jest tymi właśnie punktami. Niekiedy jak na jednym z płócien widzimy rozpiętą chustę zaludnioną punktami, jakby przeciętą nożem. O co chodzi w tych punktach? Punkty zaludniające obraz. A, słuchajcie, jeszcze zaraz wrócimy do tego. Muszę zmienić scenerię, bo ten obraz już nie będziecie go więcej widzieć. Widzicie go u mnie po raz ostatni. To już idzie, to już idzie w świat, to już nie jest moje. Pozwolono mi, żebym miał go na wystawie. Także dlatego tylko i wyłącznie był przedstawiony na wystawie. Także to odstawiam, a przechodzimy do standardowego mojego wystroju, do standardowego tła. Jak mi ktoś jeszcze raz tam z drugiej strony napisze, że to są fiuty na białym, na białym śniegu, to kasuję tak jak tego jednego łobuza, który tam popisał się swoją elokwencją. Także nie ma tutaj lipy, nie ma tutaj litości dla chamstwa, prostactwa i prymitywizmu. O nie, prymitywizmu nie. Prymitywizm może być. Chamstwu i prostactwu mówimy zdecydowanie nie. Dobrze. I teraz tak. Co to są te punkty tutaj u jednego z artystów, których profesor Rodziński opisał? O co tu w tym wszystkim chodzi? Jeżeli nie znamy pewnych informacji, to byśmy myśleli, że ten artysta malujący te tysiące punktów, które zmierzają w różnych kierunkach, jak mrówki idące jedna za drugą, jak armia wojska, gdzie to jest wszystko poukładane, idą w półkach, zmierzają ku czemuś, nie wiadomo czemu. Chciałem wam rozszyfrować to, dlaczego, dlaczego te punkty, skąd one się wzięły u tego, u tego, u tego artysty. Tak się złożyło, że tym artystą był mój nauczyciel. Ale samo to, że był moim nauczycielem, że korygował przez, przez te pięć lat moje działania twórcze, nie wyjaśniłyby mi w żaden sposób, skąd u niego na obrazach te bataliony punktów jeden za drugim, ułożone w ryżu w różne, w różne grupy.
Nic by się tu nie wyjaśniło. I gdybyśmy te obrazy zobaczyli na skałach, to byśmy myśleli, że nic byśmy nie wiedzieli. Nie wiedzielibyśmy, skąd ten jaskiniowy artysta malował tysiące punktów na jednej płaszczyźnie. Skąd to by się wzięło? Ale są pewne poszlaki, które pokazują, skąd u tego mojego profesora wzięły się te punkty. I gdy to do mnie dotarło niedawno, to zrozumiałem, że jeżeli nie mamy w malowaniu jaskiniowym również takiego punktu odniesienia, o co tym ludziom chodziło, o co tym twórcom chodziło, co nam chcieli przekazać, nie rozszyfrujemy tego, nie znajdziemy tego klucza, który złamie formę przekazu, prawidłowość przekazu, nie formę, bo forma ona dochodzi, złamie prawidłowość przekazu, otworzy nam wejście i wyjście informacji, że my do tej informacji możemy się jak wtyczką po prostu pod, podpiąć. Musimy znaleźć to gniazdko. I tym gniazdkiem jest jeden z obrazów mojego profesora, który wisiał, na wisiał przy schodach na uczelni. Obraz był zatytułowany Czas. Taki był malutki podpis, to jeszcze było na maszynie do pisania, był taki malutki karteczka przyklejona, imię, nazwisko, czas. I wydawałoby się, że ten czas to chodzi o to, żeby się ktoś tam nie spóźniał, nie? Bo to przy schodach wszyscy przychodzą, wiecie, ci uczniowie tam latają. A może też chodziło o coś innego, nie? Że czas, żeby pamiętać, bierz się leniu do roboty, bo czas przed tobą jest krótki. Nie marnuj żadnej chwili, ucz się, ucz się pilnie jak Mickiewicz w Wilnie, wiecie, w tą stronę, nie? Ale tu chodziło o coś innego. Ten czas na tym, bo to był obraz abstrakcyjny. Wyglądało to, to co ja zapamiętałem z tych, sprzed tych ponad trzydziestu, czy tam ponad trzydziestu dobrych lat z okładem, ten obraz to był wielkość, no mniejszy, był połowę mniejszy niż ten obraz za mną. Na zielonkawym tle było, był pewien układ punktów. Same punkty nałożone na to. W formie takiej jakby kwadratowej spirali. Obraz był czas, a może to był czas, a może to był nazwa zegar, albo zegar czas, może ja coś takiego pomyliłem. W każdym razie z-, ja zapamiętałem obraz czas, ale mógł to być, mogła być, mogło, mógł to być zegar. Jeżeli to był czas czy zegar, wszystko jedno, to muszę zrobić taki przeskok. Czas naszego życia, w którym tutaj funkcjonujemy, składa się z poszczególnych takich fragmentów. Są to pewne okresy naszego życia. Lato, wiosna, jesień, zima. Rok za rokiem, dzień za dniem. W tych dniach mamy godzina za godziną i mamy również jeszcze minuta za minutą. I ten, ten nasz zegar, niebiologiczny, życiowy, on funkcjonuje, funkcjonuje tak, że nasz, nasze odliczanie czasu, które my bierzemy pod uwagę, to Odliczają nam wydarzenia, które nas spotykają. Przeskakujemy od wydarzenia do wydarzenia. Tak jak teraz, gdzie na przykład widzicie, rozlałem tą, tą wspaniałą kawę. Dobrze, że się, dobrze, że nie oparzyłem, ale muszę teraz podwinąć, troszkę tutaj odsunąć, ale no niestety. Jak za mocno się widzicie, zacznie człowiek tutaj gestykulować, to, to zdarzają się takie awarie. I taka awaria, która się tu wydarzyła, ona zostanie zapamiętana, że w dniu takim a takim tu na nagraniu Piwowarczyk miał awarię i, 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 i wylał kawę. Bo za bardzo szalał, nie? W naszym życiu każdy z nas od narodzin do śmierci ma określoną ilość tych fraktali pojedynczego dnia. Tego każdego periodu, każdego tego malutkiego wycinka. Wyobraźcie sobie ten czas, zegar jako zestaw ilościowy na płótnie tych kropeczek. Każda kropeczka to jeden dzień, a może godzina. Jest ich tysiące, ale jest ich określona ilość. I te punkty przechodzą przez różne strefy obrazu, przez różne kolory, bo tłem są różne, różne odcienie, różne figury rysowane tymi zestawieniami styk, styków tych różnych kolorów. Tak jak w naszym życiu mamy, wyjeżdżamy na wakacje i jesteśmy dwa tygodnie w pięknych krajobrazach na Karaibach. Tło nasze jest błękit, białe, czyste, jasne, jasno-białe niebo. I takie mamy tło. I te czternaście punktów jest na tle niebieskiego nieba. Ja tak teraz abstrahuję oczywiście, ale wyobraźcie sobie, że te obrazy to są, to jest nasze życie, to jest, to są fragmenty naszego życia, które są przerzucone na jakieś tło, na tło sytuacji, które, w których my bierzemy udział, w których uczestniczymy. Patrząc w ten sposób na ten opis, oleje z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych to płótna malowane niezwykle precyzyjnie o bardzo wyrafinowanym kolorze, których istotą są tysiące dokładnie i rytmicznie malowanych punktów kropek, które zmieniają swój kolor w zależności od tła. W zależności od pogody, od tego, jaka sytuacja nas spotyka, mamy taki nastrój, takie zabarwienie, taką emocję. Zmieniamy tą kropkę, zmieniamy ten jeden dzień nasz, który jest. Te obrazy, jak pamiętacie klepsydrę, prawda? Ten piasek, który się przesypuje, to jest ilość czasu przesypanego, ilość ziarenek, ilość dni przesypanych przez ten lejek klepsydry.
Przyjdzie czas, że ten zbiór będzie zamknięty. My, żyjąc tutaj, nie wiemy, kiedy on jest zamknięty. Gdzie jest ta granica zamknięcia naszego zbioru tych kropek, jak u mojego profesora, jak u mojego nauczyciela. I widząc te zbiory kropek, ja w tej chwili już widzę, że to są, to są kropki czasu, kropki odliczającego zegara, o którym on doskonale wiedział. Dlatego tak nazwał ten obraz. Czas albo, albo zegar. Zegar, odliczanie, coś, co jest zbiorem zamkniętym, ale nam się nie wydaje, że jest zamknięte, bo nam się wydaje, że będziemy żyć w nieskończoność. Nie wiemy, kiedy on ma koniec, ale ten koniec zbliża się z każdym wylaną kawą przeze mnie tutaj, tutaj obok, nie? Sorry, ale... Hmm. Bardzo dobra, mimo iż się troszkę wylało, będzie mniej. Ja to tak odbieram i, i widząc to, na przykład jest sprawa też, jest obraz, gdzie namalowana, bo ja ten obraz widziałem jako reprodukcję. Rzeczywiście składa się z wielu kropek, tak, małe, kropki, które są na chuście, która jest jakby przecięta, przecięta nożem. Znając historię mojego profesora życiową, wiem, że w jego życiu miało miejsce, miało miejsce takie, takie przecięcie nożem czegoś. Takie, taka sytuacja, która spowodowała, że jego życie się zmieniło, ale dalej trwało. Mój profesor nie miał węchu. Stracił węch na skutek pewnych kolei losów. I to, że on nie czuł żadnego zapachu, to przerodziło się w coś, że zwiększyło wrażliwość na, na barwę, na barwę, na rytm, na odczucia te, które wchodzą przez oczy. Wiecie, że takie zjawisko występuje na przykład u osób, które, które nie widzą. Zmysł słuchu jest wielokrotnie bardziej precyzyjny, dokładny i odwrotnie. I u niego, u niego na pewno miało miejsce takie, takie nasilenie, nadwrażliwość na ten kolor. Pamiętam korekty, gdzie y, moje prace leżały na podłodze, on podszedł i, i robił taki gest. Tak, mówi to, ten kolor, mówi, bardzo dobrze znaleziony. Znaleziony kolor. Ja wtedy nie bardzo nawet rozumiałem, co znaczy znaleziony. Przecież wymieszałem te, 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 te kolory różne i powstał jeden zbiorczy ten kolor. On się delektował tym. Wiedział, że jest kolor trafiony, że ten kolor to nie jest prosto z tubki wyciśnięty jako jeden z tych podstawowych dwunastu, czy sześciu, siedmiu, czy dziesięciu, piętnastu, ile tam w tych tubkach było, tylko to jest kolor wypracowany. Świadomie przez tego młodego twórcę znaleziony Pomieszany, rozjaśniony, przyciemniony i położony w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, zetknięty z drugim również takim znalezionym kolorem. Znalezionym, bo znalezienie koloru polega na tym, że wy wiecie, co chcecie uzyskać i szukacie z tych zestawień tych podstawowych kolorów, żeby to, co chcecie uzyskać, żeby powstało. To jest to znalezienie tego koloru, trafienie. Albo nie. Różnie to bywa. Ile mamy? Koniec. Życzę Wam miłego dnia. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się tym przydługim moim wywodem na temat, na temat pana Roberta Piotrkowicza i, i na temat sztuki. Ja to tak pojmuję i z tym się z wami, z wami dzielę. Do miłego. Trzymajcie się.